Dzień dobry! W dzisiejszym odcinku Potyczek Matematycznych zajmiemy się obliczaniem wysokości i pola trójkąta równobocznego oraz obliczaniem pola sześciokąta foremnego. Zajmiemy się tutaj również przekształcaniem wzoru, które przyda nam się właśnie przy trójkącie równobocznym oraz obliczaniem długości boku trójkąta równobocznego lub sześciokąta foremnego na podstawie jego wysokości lub jego pola. Zaczniemy od czegoś, co przyda nam się przy trójkącie równobocznym. Napiszemy wzór, z którego będziemy mieli wyliczyć t, a dokładnie znaleźć wzór, w którym po postawieniu liczb będziemy mogli z niego wyliczyć właśnie t. Na początku, kiedy liczba jest w mianowniku, a chcemy jej się stąd pozbyć, to mnożymy razy tą liczbę, ponieważ kreska ułamkowa to znak dzielenia. Mnożymy. Tutaj ta liczba po prostu znika. A kwadrat b równa się i tutaj piszemy to mnożenie, czyli p równa się 2t. Znaczy p razy 2t. Teraz musimy stąd się pozbyć p, ponieważ mamy wyliczyć samą literę t, czyli pozbywamy się p i jako że tutaj jest mnożenie, to my dzielimy. A kwadrat b i tutaj pamiętajmy, że kreska ułamkowa to właśnie jest znak dzielenia, czyli tutaj przez p. Tutaj p znika i zostaje nam 2t. Mamy jednak wyliczyć, ile wynosi samo t, więc dzielimy przez 2. Możemy to już zapisać po tej stronie, bo tutaj możemy te strony równania zamieniać. Jest to a kwadrat b przez p i dzielenie przez 2 to jest mnożenie razy 1 druga. Kiedy dzielimy przez jakąś liczbę, na przykład przez 3, to tak jakbyśmy mieli tutaj ułamek. Pamiętajmy, że to jest równe w ułamku dzieleniu przez 3. I tutaj możemy dać jedynkę, czyli 1 przez 3. Tutaj ta liczba właśnie jest tutaj w formie, tutaj zapisana w formie jedynki. A tutaj dzielenie przez 3, czyli dzielenie przez 2, zapisujemy w formie ułamka. Więc mnożymy i wychodzi nam a kwadrat b, no bo tutaj jest jedynka, więc zostaje. I mnożymy dół, czyli 2p. Tutaj jest kwadrat. I mamy wyliczone t.
Przechodzimy do następnego tematu, którym jest wysokość trójkąta równobocznego. To wszystko możemy wyliczyć za pomocą twierdzenia Pitagorasa, ale znając wzory, liczenie nam pójdzie o wiele szybciej. Wzór na wysokość trójkąta równobocznego to h równa się a pierwiastków z 3 dzielone przez 2. No i teraz pytanie, skąd się to wzięło? Jak wiemy, a to jest krawędź trójkąta równobocznego, gdzie wszystkie kąty mają miarę 60 stopni. I możemy tutaj też zauważyć, że skoro cały ten kąt ma miarę 60 stopni, to ten tutaj ma miarę 30. W tym wypadku możemy podzielić krawędź tutaj na dwie równe części i przypomina nam się zasada o kątach w trójkącie prostokątnym, który ma kąty o mierze 30 stopni, 60 stopni i właśnie 90. Narysuję tutaj jeden taki trójkąt. I tutaj jest kąt prosty, bo jak wiemy, to jest wysokość. To jest 1 druga A. Jak pamiętamy, ten bok jest dwa razy dłuższy, więc połówka razy 2 to 1. Czyli tutaj możemy to po prostu napisać A i zgadza nam się, bo tutaj każdy bok jest równy A. I tutaj przypominamy sobie zasadę A pierwiastków z 3, tylko pamiętajmy, że tutaj to jest 1 druga A, a 1 druga to dzielenie przez 2. A pierwiastków z 3 przez 2. I tu nam się pojawia wzór na wysokość. Łatwiej zapamiętać ten wzór i stosować go na przykład przy następnych obliczeniach. Teraz zajmiemy się polem. Do wzoru na pole dojdziemy właśnie używając wzoru na pole trójkąta, który znamy już wcześniej, i tego wzoru na wysokość. A razy h przez 2 to wzór na pole każdego trójkąta. I w tym wypadku podstawiamy zamiast h tutaj a pierwiastków z 3 przez 2. Czyli w tym wypadku to jest równe a razy a pierwiastków z 3 przez 2 i dzielone jeszcze przez 2. Tutaj ten ułamek, tą dwójkę, możemy dać jakby tutaj. Zapisujemy to tak. Przekładamy ją na dół i to jest mnożenie. To jest równe 4. A kiedy mnożymy a razy a, to jest to samo co a do potęgi drugiej. Pierwiastek z 3 zostaje. I tak doszliśmy do wzoru na pole trójkąta równobocznego. Ja to tak zapiszę.
Łatwiej zapamiętać ten wzór. A co jeśli mamy wyliczyć na przykład nie krawędź, znaczy nie wysokość ani nie pole, a właśnie krawędź. Z tego wzoru h równa się a pierwiastków z 3 przez 2 możemy wyliczyć a właśnie przekształcając wzór. Mnożymy razy 2, ponieważ musimy się pozbyć stąd dzielenia. Jest to 2h. A pierwiastków z 3 zostaje. Chcemy się pozbyć tego ułamka, a że tutaj jest niewidzialny znak mnożenia, to dzielimy przez pierwiastek z 3. 2h podzielić przez pierwiastek z 3, to tak jakby tutaj był znak, jakby to była kreska ułamkowa. I zapisujemy to tak. 2h przez pierwiastek z 3 to jest a. Tak możemy to zapisać. O. I tak wyliczyliśmy, ile wynosi krawędź na podstawie wysokości. Tutaj możemy podstawić wysokość i mamy wyliczone. Podobnie robimy przy wyliczaniu długości krawędzi na podstawie pola. Pole, tutaj po prostu zapiszę samo P, to a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. Musimy wyliczyć a. Więc żeby pozbyć się ułamka, mnożymy razy tą cyfrę na dole, czyli razy 4. Staje nam 4p równa się i tutaj liczba u góry, czyli a kwadrat pierwiastków z 3. Tutaj jest znak mnożenia, a żeby pozbyć się mnożenia, dzielimy. Tutaj przez pierwiastek z 3, czyli 4p. Tutaj pamiętajmy, że dzielenie to można zastąpić kreską ułamkową. Przez 3 to a kwadrat. Zawsze robimy przeciwne działanie, więc tutaj przeciwieństwem potęgi jest pierwiastek. Więc a to pierwiastek z tej liczby. 4p pierwiastków z 3. I tutaj mamy wyliczone a. Możemy tutaj podstawić pole, a czasami, żeby pozbyć się niewymierności z mianownika, robimy to, co ostatnio, czyli 4p pierwiastków z 3. I tutaj pamiętajmy, że 1 jest równe pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 3, bo liczba dzielona przez taką samą liczbę to po prostu 1. To razy 1 to dalej to. Więc możemy to pomnożyć razy tutaj pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 3.
Zostaje nam pierwiastek z 4p pierwiastków z 3, to przepisujemy, a pierwiastek razy pierwiastek daje nam tą liczbę, która jest tutaj pod znakiem pierwiastka. I to jest przekształcony wzór. Zakończymy wszystko wzorem bardzo krótkim na pole sześciokąta foremnego. Możemy zauważyć, że sześciokąt foremny składa się z małych trójkątów równobocznych. Tu jest A, tu jest A, tu jest A. Wszędzie tutaj jest A. Przekątną możemy obliczyć tą dłuższą przekątną, właśnie mnożąc bok sześciokąta foremnego razy 2, ponieważ tutaj jest równa 2a. Tutaj wszędzie też są A. Skoro cały sześciokąt foremny składa się z 6 małych trójkątów równobocznych, to zapisujemy 6 razy i tutaj wzór na pole trójkąta równobocznego. Możemy też obliczyć pole trójkąta równobocznego jednego na podstawie A tutaj i po prostu potem dopiero pomnożyć razy 6.
Podsumowując, wzór na wysokość trójkąta równobocznego to a pierwiastków z 3 dzielone przez 2. Natomiast wzór na pole trójkąta równobocznego możemy wyliczyć właśnie za pomocą wzoru na wysokość. Jest to a do potęgi drugiej pierwiastków z 3 dzielone przez 4. Wzór na pole sześciokąta foremnego to wzór na pole trójkąta równobocznego pomnożony razy 6, czyli 6 razy a kwadrat pierwiastków z 3 dzielone przez 4. Przy przekształcaniu wzoru musimy pamiętać o dokładnym robieniu wszystkiego po kolei. Natomiast znając wysokość lub pole trójkąta równobocznego, możemy szybko obliczyć długość jego krawędzi. Dziękuję za uwagę.